Cześć wszystkim! Witajcie w nowym wyzwaniu. Nasze uczestniczki będą dostawać zadania do wykonania. Zobaczymy, która z nich lepiej je wykona. I mamy sędziego, który to oceni. Wasze pierwsze zadanie to tort. Już się robi. Zacznę od kremu.
Yes!
Jest taki pyszny. Tak. Kolejna warstwa. Jeszcze więcej kremu i kolejna warstwa. O tak, im więcej, tym lepiej. Posmarujemy jeszcze tort po bokach i na wierzchu. Właśnie tak, doskonale. O rany, idealnie. Rewelacja. Teraz nadamy naszemu tortowi odpowiedni kształt. Wiecie, co to będzie? Jeszcze chwilka, zaraz skończę. Ale pyszne. A teraz kontynuujemy. Smarujemy jeszcze kremem brzegi. Zaczniemy od różowego. Jeszcze tutaj. Aha. A teraz żółty krem. O rany! A teraz weźmiemy różne odcienie różowego. Tak, świetnie. Teraz zwijamy. Trzeba to wymieszać. Tak, idealnie. Patrzcie na to. Jak pięknie. Jeszcze parę elementów. O tak. To wygląda naprawdę uroczo. Dobra, skończyłam.
Oh my!
A teraz posypka. Ozdobimy nasz niesamowity torcik. Właśnie tak. Super. No i jak, Mandy?
What?
Chwila. Spójrzcie, jakie fajne oczka. O tak. Zrobimy złośliwy tort. Jeszcze kilka elementów. Wiecie, co to będzie? Zaraz cię ugryzę.
Nice.
A teraz obrysujemy nosek. Teraz ząbki.
Awesome!
Zły, ale fajnie.
Lecimy dalej. Dodamy trochę niebieskiego kremu. To będzie sierść. Super! Teraz kolej na uszka. Idealnie pasują do naszego tortu. Patrz, Britney. O, masz coś na buzi. O, rety! Od czego zaczniemy?
Let's go!
Tort Labubu. Ukroimy kawałeczek. Jak pachnie. Próbujmy. Tak, jest pyszny. A teraz drugi tort. Kroimy kawałek i próbujemy. Ale dobry.
Hmm.
I który mam wybrać? O, mam pomysł. Oto kto nam pomoże.
Hmm.
Tak, i mamy zwycięzcę. Gratulacje. Hurra! A teraz chcę motyla. O, jak słodko. Już się robi. Zaczynamy. Mój tort musi być gładziutki. Tadam! Doskonale. A teraz pączek. Trzeba go przeciąć na dwie części. Voila! Teraz skleimy połówki ze sobą. Po środku, o tak. I dodamy cukierki.
Yummy.
Świetnie! A teraz dekorujemy tort. O, hej! To do mojego tortu. Tak, mamy jeszcze pianki. Patrzcie na to. To wygląda tak uroczo. Moje dekoracje są wspaniałe. Patrzcie, co za kwiatek. Jestem geniuszem. A teraz pora na krem. Wyciskamy i kręcimy tort. Kręcimy, kręcimy, kręcimy.
Yummy. Hmm.
Jeszcze posypka.
Posypujemy nasz tort z wierzchu. Aha, tylko spójrzcie na to, czy to nie piękne? Wow, ale patrz na to, Britney.
Oh my.
Zaraz ci pokażę, jak się robi superanckie torty. Proszę o uwagę. Patrzcie na tego motyla. Wspaniale.
Nice.
Co za detale i te kolory. Oj, a to schowamy. A teraz pora na ciasteczka. Bierzemy Oreo i patyczek. O tak. Zanurzamy go w niebieskiej czekoladzie. Teraz trochę podmuchamy. Świetnie.
Okay.
O to mi właśnie chodziło. Jeszcze parę detali. Oczka. Właśnie. Patrzcie, co mam.
All right, all right, all right.
Posypiemy tym naszego motyla. I jeszcze trochę po bokach. Wow, nieźle.
Awesome!
Okej, piąteczka, Mandy. Zaczynajmy. Weźmiemy kawałek. Wow, to wygląda mega apetycznie. Pycha. Smakuje mi. To ciekawe. Trochę go pokręcimy. Co? O nie! Tort jest taki sobie. Oto zwycięzca. O tak, piąteczka, moja droga. Tak, tak. Samolocik, łapcie.
Oh.
Wow. <laughs> Mamy tu samolocik.
All right, all right, all right.
Co tam mamy? Serce.
Let's go!
Tak, zaczynajcie. Dobra, bierzemy nóż i odkrajamy kawałek. Spróbujmy odrobinę. Nie. Ten? Tak. Smarujemy kremem z każdej strony. O tak, mamy idealny kształt serca. Teraz słodkie paluszki Poki. Trzeba je troszkę skrócić.
Teraz są idealne. Dodajemy je do naszego tortu. Wow! Britney! Ojej, muszę być bardzo ostrożna. O nie! Tort Mandy jest super, ale mam pewien pomysł. To jest to. Odkroimy kawałek. Jeszcze kawałeczek. Usuwamy krem. A teraz otulimy nasz tort. Tak, świetnie. Ale ładnie. Dodamy rączkę i serduszka. Jeszcze logo KitKata. Wow, ale uroczo. I co? Wybacz, Britney. Ale pycha. Oddawaj to! Nie waż się tego dotykać. Wlewamy naszą nutellę do kubka. Jeszcze trochę słodyczy. O, udało się. Co? Zazdrościsz mi, Mandy? Kontynuuj. Właśnie. O, muszę dodać parę elementów do mojego serca. Dobra. Tak, gdzie to jest? Moja foremka. Tak, rozmiar jest w sam raz. Stawiamy ją po środku naszego serduszka i... Udało się! Doskonale. Teraz bierzemy syrop jagodowy i wlewamy do naszego serduszka. O tak. Co? O, właśnie. Zakrywamy tę dziurę mniejszym serduszkiem. Cóż, jest takie sobie. Hej! Wow! Ukroimy sobie kawałeczek. Co my tu mamy? Niemożliwe! To naprawdę ciekawe. Chociaż, szczerze mówiąc, nie jest zbyt dobry. Teraz pora na drugi tort. Cukierek. A rączka? Pycha! Wow, to jest niesamowite! Tak, to jest zwycięzca. Co? Hurra! O, dziękuję.